Hej, z tej strony Kyuu, a to jest Różowa Panda Challenge. Pozytywnie. Dzisiaj będziemy sobie robić zadanie numer 7. Odcinek numer 7, jeśli dobrze pamiętam. Praca plastyczna. Proszę bardzo, chodzi o pracę plastyczną. Praca plastyczna może być rozumiana przez różne prace, różne bariery i tak dalej. Tutaj mi trochę kredek zostało z mojej poprzedniej tutaj pracy. Nieważne. Praca plastyczna. O co może chodzić? Chodzi o to, że tutaj jest ta panda, którą ostatnio narysowałem i spróbujmy dla niej coś zrobić może, co? Może po pierwsze zróbmy pandę, co? Spróbujemy zrobić odzwierciedlenie tej pandy, więc nie wiem, jak się dokładnie tego używa. Chibi coś tam mówiła, jakieś tam małe instrukcje, ale sam nie wiem. Mają specjalne przybory do tego. No i nie wiem, z czego można, znaczy ile tego trzeba mieć. Nie wiem, czy to będzie w sam raz, czy nie. Ale z tyle utniemy. Dobra, mamy tyle. Chibi mówiła mi, że trzeba się trochę pobawić tą modeliną, bo ona jest bardzo, bardzo twarda i dopiero po chwili robi się miękka. Co już na wstępie widać, że to jest strasznie, straszne głupstwo. No bo o wiele bardziej plastelina wymiata, tak? Plastelina jest od razu gotowa do użycia. A tu co, muszę się bawić trochę tym? Nie wiem, nie rozumiem za bardzo, nie bawiłem się nigdy modeliną. No ale rzeczywiście trochę się już wgniata. Tylko szkoda, bo zaraz mi będą palce boleć, ja pierdzielę. O, nawet mi taka stożkowa kulka wyszła, nawet całkiem nieźle. Ale tą kulkę trzeba już mieć taką normalną w miarę. Dobra, jest taka bardziej normalna. I tutaj się to skleja. Proszę bardzo, mamy prawie że bałwanka jakiegoś. Teraz to trzeba podzielić na cztery części, bo to będą kończyny, tak? To co? Podbijamy jej tutaj. Tak to wygląda. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie. To może tą kamerę dam tutaj bliżej jeszcze. O, żebyście widzieli dokładnie, jak to wygląda. Coś takiego. Proszę bardzo. Tylko że czekajcie, ja tutaj zjebałem, bo tutaj jedna rąsia powinna być tak w górę zrobiona, nie? Bo ona macha tą rączką. Dobra, mamy w górę. No i teraz nogi, tak? Zobaczymy, czy będzie potrafiła stać ta panda na tych nogach. Takie udo duże jej zrobiłem strasznie. Będzie musiała trochę zrzucić. I druga <laughs> noga, pyk. Umie ustać w miarę, znaczy przyklejając ją do podłoża. Jasne, że umie, zajebiście. Okej, teraz zróbmy jej, aha, jeszcze uszka, tak? Jeszcze miały być uszka. I drugie uszko.
Okej. I teraz może jakieś oczka takie ciemniejsze zrobimy. W sumie tu panda jeszcze powinna mieć ogonek, nie? Z tyłu, kurde. To weźmiemy jej trochę z nogi, bo tą nogę ma bardzo, bardzo grubą. Szkoda, że tak się nie da, nie? Wziąć, kurde, z uda i wpakować w cycki, nie dziewczyny? Chciałybyście tak pewnie. Okej. Wow, kupa jej się przykleiła do tyłka. Nie. Wow, dobra. Na tyłku ma mieć ogonek. Uwaga, zrobimy ogonek. I... Dobra, ma ogonek. Umiesz ustać? Proszę cię, stój, kobieto. No czemu nie stoisz, jak cię człowiek stworzył? O, stoi, dobra. Czemu nie stoisz? That's what she said. Pyk. Jedno oko. I pyk, drugie oko. Dobra. Tutaj są jakieś takie bajerki do rysowania. Nie wiem, o co chodzi, ale zróbmy sobie jakiś bajerek do rysowania. No nie wiem, no jak dla mnie to wyszła kozacko. W życiu lepszej pandy nie zrobiłem. Pozytywnie, widzicie to? Czy wy to widzicie? Jaka ona jest kozacka? Mamy pandę, tak? I co by jej można było zrobić? Zróbmy jej może koszyczek. Co by na to? Zróbmy pandzie koszyczek. Też taki brązowy. Trochę trzeba tu pomacać. Możliwe, że trochę za dużo wziąłem. Ale tu jeszcze brązowego będziemy korzystać, także spoko. Udało się trzymadełko, pyk. No koszyczek jest dojebany, patrzcie na to. Jest koszyczek, tak? Damy ten koszyczek pandzie do ręki. Przynajmniej spróbuję jej to wręczyć. Panda, trzymasz ten koszyczek? Trzymaj. Proszę bardzo, panda trzyma koszyczek. Widzicie? Zajebisty. Trzyma koszyczek. Przesuniemy sobie ją trochę. A w koszyczku, co ma w koszyczku? Sprawdźmy, co ona ma w koszyczku. No i wsadzimy jej teraz do koszyczka te jabłuszka. Jedno jabłuszko. No i tak to wygląda teraz, widzicie? Wygląda to zajebiście. Ma w koszyczku jabłuszko. Super wygląda. Moja ulubiona panda. Okej, a oprócz tego, co tu by jeszcze wypadało zrobić? Ja bym zrobił jeszcze jakieś drzewo, co nie? Takie drzewo mamy. Mam nadzieję, że wam się podoba. Takie drzewo. Troszkę małe. Spróbuję zrobić większe. Teraz jest większe. Proszę bardzo. Jedno drzewko. Drugie drzewko. Tutaj jeszcze można, słuchajcie, na zielono narysować, że ona jest w lesie. Widzicie, to jest trawa.
A tu jeszcze sobie rzeczka płynie. O, szary głaz. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy jeszcze zrobić grzybki. O, widzicie, mamy grzybka. Tak to wygląda. Tu jest grzybek jeden przy drzewku. I tu zaraz będzie już drugi. Zaraz też wyrośnie jak po deszczu normalnie rosną chamy jedne. Dobre grzybki, naprawdę. Znaczy nie wiadomo, czy dobre. Może to są jakieś czarodziejskie muchomory, no kto wie. Grzybki. Ale to nie są takie zwyczajne grzybki. Wiecie? Te grzybki, proszę ja Państwa, one mają takie niebieskie, pulsujące, świecące kropeczki na sobie. Czemu? O co chodzi? Nikt nie wie, bo jeszcze nikt nie był na tej planecie, więc nikt nie ma pojęcia, o co chodzi. No i dobra, i mamy tutaj grzybki ładnie. O, coś takiego. Zrobimy jeszcze jeden bajer. Tu jest parasolka. I ona trzyma tę parasolkę. Trzymaj mocno, trzymaj. I proszę bardzo. Mamy pandę przy jakimś głazie. W tle są drzewka, słoneczko, trawka na podłodze, grzybki rosną. Jest przepięknie po prostu. No sam bym tego lepiej nie zrobił. Pozytywnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie moją pracę. Mam nadzieję, że pozytywnie, więc łapeczka w górę. Napiszcie właśnie opinię też, bo lubię czytać Wasze komentarze bardzo. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej takich fajnych zadań zobaczyć. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. A następny odcinek, już Wam mówię, tylko czekajcie, ja tu mam tłuste ręce, więc rozmowa o... No właśnie, będziemy rozmawiać. Następny odcinek będzie polegał na rozmawianiu. Będziemy sobie rozmawiać z kimś o czymś. Zobaczymy. Pozytywnie. Zapraszam na następne odcinki. Trzymajcie się.